Hej, partacze!
Ahoj, kapitan hals molo, zapraszam na piąty odcinek programu Mazurscy Partacze. Jest to pierwszy odcinek, w którym mamy zaszczyt zaprezentować nagrania nadesłane przez naszych korespondentów. Dziś w programie Jezioro Kisajno. Motorowodniacy potraktowali służby WOPR jak prywatne usługi holownicze. Ratownicy musieli pomóc załodze wydostać się z szuwarów, aż trudno uwierzyć, że na pokładzie nie było ani jednego pagaja.
Cholerne brzegi Kongo River, razem weźmy go.
Mikołajki, wioska żeglarska. Regularnie dochodzi tutaj do kolizji. Piszcie w komentarzach, czy uważacie, że odległość między pomostami powinna być większa, czy to może jednak kwestia umiejętności. Jezioro Mikołajskie. Podczas kładzenia masztu doszło do jego złamania. Najprawdopodobniej jakaś pała puściła fała, chociaż nie można wykluczyć, że fał został uszkodzony i uległ pęknięciu. Uczulamy, aby zachować całkowitą koncentrację w trakcie kładzenia masztu. Fał powinien być zawsze owinięty wokół kabestanu. Kładzenie powinno być wykonywane powoli i żaden z załogantów nie powinien znajdować się bezpośrednio pod masztem. Przypominamy również o regularnym sprawdzaniu stanu lin i ich wymianie w razie występowania uszkodzeń. Ten incydent mógł doprowadzić do uszczerbku na zdrowiu lub życiu załogi.
Ale urwał!
Miło widzieć, że motorowodniacy wywołujący fale w okolicy portu nie są bezkarni. Policja zatrzymała sternika na skuterze. Giżycko, Port Stranda. Służby WOPR zostały wezwane do udzielenia pomocy poszkodowanej załogantce. Z relacji świadków wynika, że poszkodowana miała rany cięte wywołane potłuczonym szkłem. Ponadto z powodu nadużycia alkoholu mężczyzna w średnim wieku spadł z kei do wody. Na miejsce zdarzenia przypłynął także patrol policji.
This is a party song that makes the party going on.
Portowe libacje są jednym z głównych powodów uszczerbku na zdrowiu załogantów. W Sztynorcie również zauważono służby ratownictwa po zmroku. Warto wziąć sobie do serca przestrogę, by alkohol spożywać odpowiedzialnie.
Ambulance! Where the ambulance? Why the man body still right there?
The man ain't supposed to be laying there.
Call the damn ambulance!
Giżycko, Port Dalba. Sternicy stojąc w kolejce do stacji benzynowej blokują wejście do portu. Naoczny świadek poinformował nas, że gdy próbował wpłynąć do portu, jeden z oczekujących motorowodniaków wszedł na kurs kolizyjny, zmuszając go do hamowania na biegu wstecznym silnika.
Inne załogi miały chociaż przyzwoitość zapytać się, czy sternik kieruje się do kolejki. Ostatecznie nie udało się wejść do portu i autor nagrania został zmuszony cumować w ekomarinie kilka metrów dalej. Zero wstydu.
Pan tu nie stał!
Panie, wsiądzie pan w sto dwadzieścia pięć, dojedzie pan na plac zamkowy, tam jest kolumna Zygmunta trzeciego, pójdzie pan i powie mu. Pan tu nie stał.
Gazetka Mazurski Rejs przyczynia się do walki z partactwem. Na swoich łamach naśmiewają się z moczenia odbijaczy. Pozdrawiamy redakcję i gratulujemy. Dziękujemy wszystkim widzom, którzy nadesłali do nas nagrania. Jeśli koszulki jeszcze do Was nie dotarły, bądźcie cierpliwi, są już w drodze. Przypominamy nasz adres mailowy partacze czterdzieści osiem małpa gmail kropka com i czekamy na więcej zgłoszeń. Mówił dla Was kapitan Hals Molo. Życzę stopy wody pod kilem.